To, czego nam brakuje ewidentnie, na co też się naciąłem przed momentem, to to, że cały czas nie działa nam ta nawigacja na górze i muszę zmieniać tutaj konkretnie w adresie, przechodzić na różne podstrony, czy to na stronę główną, czy na faktury slash dodaj do formularza dodaj fakturę. Oczywiście nie chcielibyśmy tak robić, wolelibyśmy, żeby ta nawigacja na górze działała poprawnie. Zatem to, co możemy zrobić w tym momencie, to przejść sobie do naszego widoku AppBlade P H P, w którym to znajduje się wyświetlana nawigacja i spróbujmy tutaj uzupełnić to, czego nam brakuje. Więc tak, fakturomat, czyli ten napis główny w tym miejscu, chcielibyśmy, żeby prowadził na stronę startową. Czyli tak jak tutaj jest href, no to nie chcielibyśmy tutaj ustawiać tego konkretnego I D, tylko chcielibyśmy przejść na dany U R L, czyli U R L dla strony głównej, czyli zwykły pojedynczy slash. Później mamy dwie dodatkowe opcje. Lista faktur i dodaj nową fakturę. Lista faktur, no to znowu wcinamy się podwójnymi nawiasami klamrowymi, U R L slash faktury i tak samo dodaj nową U R L slash faktury slash dodaj. Zobaczmy, czy teraz już będzie działać poprawnie. Strona główna, lista faktur, dodaj nową. Idealnie. Jedną rzecz Wam jeszcze pokażę od razu odnośnie tych wszystkich U R L-i, które tutaj wyświetlaliśmy. Przechodząc do routingu, mamy tutaj dokładnie te same U R L, które wpisywaliśmy. Czyli widzimy, że mamy powieloną informację tak naprawdę w dwóch miejscach. Bo jeżeli z jakiegokolwiek powodu stwierdzimy, że nasza aplikacja na przykład ma być wielojęzyczna i nie będziemy chcieli nazywać naszego kontrolera faktury, w sensie nie, nie będziemy chcieli nazywać naszego routingu faktury, tylko będziemy chcieli go określić jako invoices, to możemy to zrobić w tym miejscu. Ale równie dobrze musielibyśmy pamiętać o wszystkich miejscach, gdzie użyliśmy U R L slash faktury przykładowo. Więc teraz jeżeli odświeżę, przejdę na listę faktur, no to dziękuję, mam czterysta cztery, że U R L nie został znaleziony i jest to prawda, bo już nie ma U R L-a faktury, tylko jest U R L invoices. Teraz, gdy odświeżę, przejdę na listę faktur, zobaczę, że faktycznie lista faktur się wyświetla, ale lista faktur wyświetla się pod adresem invoices.
Jeżeli znowu z jakiegokolwiek innego powodu ten invoices będziemy znowu chcieli wrócić na faktury, to musimy pamiętać, żeby to zmieniać w dwóch miejscach. No nie jest to korzystne, nie jest to wygodne, na pewno nie jest to zgodne z dobrymi praktykami programowania, więc tutaj Laravel proponuje nam takie rozwiązanie jak nazywanie naszych routingów. Czyli jeżeli ja ten routing w tym miejscu nazwę routingiem invoices albo nawet invoices kropka index, to po tym routingu będę się mógł odnosić również w moich szablonach i będę mógł wyświetlać zawsze aktualny link. Czyli nazwijmy sobie ten invoices kropka index i drugi routing name invoices kropka create. W tym momencie na moim AppBlade nie chciałbym już korzystać z U R L, bo U R L jest zafiksowany na jedną konkretną wartość. Jeżeli ona się zmieni, aplikacja przestaje działać. Tylko chciałbym skorzystać z routingu, czyli route i podaję route nazwę, którą przed chwilą zdefiniowałem, czyli invoices kropka index. I tak samo w drugim route invoices invoices kropka create. Zapisujemy, odświeżamy. OK, jestem na adresie invoices, którego nie ma. Przechodzę na stronę główną, wchodzę w listę faktur, wchodzę w dodaj nową i aplikacja działa poprawnie. Zobaczcie, jestem na dodaj nową, znajduję się na adresie faktury slash dodaj. Z jakiegokolwiek powodu zmieniam faktury slash dodaj na nazwę dodaj fakturę, zapisuję, odświeżam, odświeżam stronę główną, wchodzę na dodaj nową i już widzę poprawny adres dodaj fakturę. Wracam na listę faktur, znowu dodaj nową, wszystko działa, adres dodaj fakturę jest w porządku. Mogę tutaj przywrócić z powrotem to, co było, zapisz, wracam na stronę główną, dodaj nową, ponownie wszystko jest OK, adres został poprawnie podmieniony na faktury slash dodaj.